No okej, no to jesteśmy na Starym Grodzie. I tak jak wspominałem poprzednio, z zaliczenia mamy okonia. 1,2 kg. No i 10 różnych gatunków łowione też teleskopem. To tak myślę, gdzie by to podejść. Ja kiedyś tutaj łowiłem, na pewno, tu były krąpie, tu były płocie, tu były leszcze, tutaj obok łowiłem okonie na spinning. To byłoby ciekawe, jakby to połączyć. Albo w jednym miejscu łowić, tu, tam, tu. No spróbujemy się na razie ustawić tutaj. No dobra, to ja sobie poustawiam teleskopy na różne przynęty. Przykładowo, nie wiem, drzewniczka. Musiał sobie tak wrzucić tu, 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 dwójka, dwójka, teleskop jest na czwórce, dwójkę, tylko wymienić na jakąś taką wędkę, dobra. Tu jeszcze jakieś branie jest, od razu pierwszy rzut. O klenia to się nie spodziewałem. Dobra, to mamy pierwszą z 10 rybek zaliczone. Klenia tu nie łowiłem. Ryby mu biorą, nawet się nie zorientował. No, może? A mógłby mieć tak zostawiony zestaw jak na węgorza. Dobra. Niech sobie jeden leży, bo tam będzie, wydaje mi się, dosyć dużo akcji na tych pozostałych dwóch kijach. Tu tak samo. Bym mógł ustawić jakąś czternastkę, dwunastkę, czternastkę i białego robaka na początek. I później coś tam będę kombinował. Wam najwyżej pokażę. Bo za duży spławik mam do tego, albo ten spławik to był... Ten spławik był pod węgorza. Pióreczko jakieś. No, jaka głębokość jest tylko? Trochę za głęboko jak na to miejsce. No dobra. Bierze na czwórce. Gdyby ktoś nie wiedział, jak te wędki tak poustawiać, jak teraz zrobiłem, no to się przytrzymuje U. U i się przeciąga na numerki. Ja zawsze na jedynce mam herbatę. No i jest krąpisko w ogóle na drzewnicy, nie? Kolejna ryba do listy zaliczona. Właśnie krąpie się bardziej spodziewałem. Zresztą chyba o tym wspomniałem. No jest okonek.
Czyli moje przewidywanie się sprawdzają. Ale ja bym chciał bardziej tego krąpia. Bo tam jeszcze w zadaniach jest krąpik. Co pamiętam na Starym Grodzie do złowienia 650 gram? 650 gram, z tego co mi się zdaje, to tak już szybko sprawdzam, tak. Też przy okazji tego, jak biorą tu krąpie, to fajnie byłoby to zaliczyć. Właśnie. Z tej okazji okoń jest do zaliczenia na dowolnym typie wędki. Ten krąp też na dowolnym typie wędki. Może by, fajne branie. Kleniowe. Może by zamienił ten teleskop jeden na gruntówkę. Tak sobie myślę. Spróbujemy tak z gruntu połowić. Zostawię te proste zestawy. Tylko zwiększę trochę haczyk. Jakieś takie ósemeczki, dziewiąteczkę, może taki być. Dam czerwonego robaka. Gdzieś tak z 8 metrów. Jak nie będą brały to okonie, to będą brały może i krąpie. Jak będzie mało konia, albo wcale, to można zamienić na jakieś słodkie ciasto, bo one to lubiły. Te krąpiki. Chciałem tu jakąś płotkę. Też jak tu nie ma krąpia, <laughs> klenia to w ogóle mówię, nigdy się nie spodziewam, ale jak nie ma krąpia, to tu raczej się łowiło płocie. Dobra, ja wam powiem jedno. Tu nie ma chyba sensu stać. Znaczy widzę, że biorą okonki, jakieś pojedyncze sztuki, ale nie wiem, może bym się przerzucił obok. Ale to chyba jest marnowanie czasu. Na pewno biorą tutaj, chyba że wieczorem zaczęłyby, o właśnie, wieczorem zaczęłyby dopiero brać krąpie. <laughs> To chciałem powiedzieć. To może jednak zostanę tutaj. Było blisko. Ją wziął na dżownicę hak 16. Dobra, to jeszcze dam im szansę. I tak, tu zostaniemy. W międzyczasie zmieniłem sobie na haczyk. To nie ta wędka. <laughs> To jest ta wędka. Tu w międzyczasie zwiększyłem hak na dziesiątkę, dałem czerwonego robaka.
I też metr gruntu. I zobaczymy, może jednak będą brały. To zostaniemy. Mówię, no to powinien być krąp. Teraz tak, jak nie biorą okonki, no to pozmieniam na... Zmienimy to na słodkie ciasto? Czy ja mam słodkie ciasto? Miodowe, miodowe, miodowe. Nie wiem. Muszę sobie zrobić. Powinien mieć składniki. Właśnie, jakby ktoś potrzebował słodkie ciasto, to też napiszcie w komentarzu. Spokojnie to wyślę. Dobra. Którą ja wędkę podniosłem? Chyba tą lewą. Bardziej chciałem prawą. To wykłada jak krąp. A to jest kleń. To jest normalnie hit. A bo klenie tak robią, że płyną na wierzch. Słodkie ciasto. Tutaj, tutaj. To dam bez niczego. Te 8 metrów zostanie. Wymyślę, będę musiał tak. Na pewno pójść w miejsce, w którym biorą karasie. Ukleję żaby. Myślę, że to w jednym miejscu mogę załatwić w sumie. 4 gatunki byłoby na raz. Tu biorą te krąpie. Spaliłem branie fajne. No, płotka. A tutaj ktoś na czacie złowił właśnie krąpia trofeczkę. Na styk o 11 gram, ale zawsze lepszy taki trafić niż 799. Ktoś się pytał o spot, ciekawe czemu odpisze. Podejrzewam, że to stoi. O, tu nie wyłożył. To leszczyk będzie. Ciekawe, czy tu leszcz nie zrotował. Myślę, za chwilę ukaże, jak będzie więcej brania.
Co my jeszcze używaliśmy pod krąpia? A, tylko pod krąpia. To się nie używało takich haków. Przynajmniej na krętym strumyku. Właśnie gdzieś tam rozmiar jakiś tego typu. Gość odpisał 27,54. Czyli w zasadzie tu, gdzie ja stoję. To minimalnie w lewo, w prawo. Teraz jak się człowiek ustawi na kordach. Jak on tu stoi? I tutaj stoi. Generalnie to to samo miejsce. Teraz tak, co ja tu zostawiłem za wielkość haka? Dziewiątka. No właśnie. Spoty na krąpia. Nakrętem nagrywa się na hakach. Rozmiar jakiś taki mały. Typu jak to. A ja sobie wesoło rzucam. Jest branie krąpiowe. Jak ja lubię, jak to wykłada. Można powiedzieć, że spot krąpiowy plus kleniowy w zadanie. Oko. No i jest misja 650-gramowy zaliczony. Ale wam powiem jedno. I co? Zmiana haka na 20 pomogła, nie? No dobra, ja byłem bardziej uniwersalnie nastawiony. Ja chciałem mówić przede wszystkim wszystko, co się da. Ale teraz bym chciał złowić trofkę. Coś mi się wydaje, że mi się nie uda. A dobra, postoimy, bo teraz tak. Jakbym chciał łowić... Oj, spaliłem teraz to branie. Jakbym chciał teraz łowić coś innego, no to ewentualnie jakieś karaski, ale to jeszcze nie ten czas. Teraz leszcze, krąpie. Można byłoby jakiegoś węgorza ustawić, miętusa. Też jest opcja. Dobra, dam sobie chwilę czasu z tym krąpiem. Na tym gruncie coś mi się wydaje, to słodkie ciasto. Jestem zdziwiony, że nie w ogóle nic. Pytanie, czy przeszkadza mu to, czy to jest prosty zestaw. Może jednak by chciał tą drzewnicę albo czerwonego robaka.
Dobra, to lecimy w bank. Zmieniłem teraz, tak widzicie, na czerwonego robaka. Nie wiem, czy 24 hak to nie jest za mały. To na środkę ustawiliśmy, ale dobra. Można popróbować z krąpiem i zwiększyłem grunt do metra. No połóż bardziej. To będzie za szybko chyba. No i tak. Metrowy grunt, czerwone robaki. Tam też zmienimy na tego. Tam jest branie. Chciałem gruntówkę już podnieść. Może mi jakiś rekord UL tygodnia wyskoczy. No i czy polujemy teraz uparcie już teraz za tym krąpiem. Ale branie. To będzie. Leszcz? O nie. Tego wam się powiem nie spodziewałem. Znaczy, w tej grze się można wszystkiego spodziewać. Może się przypomina początek tej gry, jak straciłem cały zestaw. Najpierw ciłałem długo, 40, 50, 60 srebra, kupiłem sobie koszyczki zanętowe, wszystko co się da. To było bardzo dużo na początku gry. Przyszedł ten dziad prawdopodobnie. Zaatakował na drzewnicę i sprzętu nie miałem. Dobra, my tu gadu gadu, ja mam 6 gatunków zaliczonych w tym jednym miejscu. O, o. Spóźniłem branie. Zaraz tak. Tak mówiłem prędzej. Fartem zaliczony ten karp. Nie bym się nie nastawiał, chociaż on tu jest. Ale nie nastawiałbym się, że zaliczycie sobie karpia. Ale jakiś linek. Myślę, że tu może podejść. W tamtym innym miejscu, jak się ustawimy za przykładowo za... O kurczę, co to się... Co to jest? Jaś, czy co? Tam jest w ogóle dziwne branie. Jak węgorzowe jakieś. To ukleja? Nie, jazgarz. Nie no, hit. Jakiś mega multispot wyszedł. Ja się ustawiłem na co innego teraz. To kolejna ryba zaliczona. No, jak będzie problem, to pójdziemy gdzieś chyba na 44, 47, 20, tu na ten most i w tą stronę. Tu są karasie. Ja myślę, że karaś tu tak samo jest obok na 35, 58.
Tutaj na tym powinno tu brać, tutaj w tą stronę karasie, linę może, gorzej jak amur. W tą stronę raz nagrałem tutaj żaby i wzięło coś na grunt. Żaby i uklejki. No jest to, co chcieliśmy, nie? Jeszcze trofka jakby podeszła, to było elegancko. Tu jest jakieś branie. Już spóźnione. No wyłóż, wyłóż. Kolejna ładna sztuka. To to. Kiedy jest ten spocik tutaj, to ten właśnie 35,58 na te karasie. Tutaj też z tej strony bywają żaby, ukleje. Tutaj w tym miejscu tak samo i liny. Tu i tu. Tu są liny. Także macie opcji dużo. Jeżeli ja tutaj nie zaliczę tych ryb, no to jeszcze to zobaczymy tutaj. Kolejny jazgarz. To się zastawiło tak. Co tak się ustawiło? O, jest i on. Jest i on, ten, o którym wspomniałem. Czy ja już mam w jednym miejscu złowione 9 gatunków. Hit. Też kiedyś łowiłem lina, z tego co pamiętam właśnie. I to też tak bardziej tam w lewo trochę. Tutaj, gdzie mówiłem o te okonie, czyli tutaj tak stając, o, tutaj gdzie jest to coś, to tutaj w tym miejscu się bawiłem bardziej za linem. O, tu też dawno nie nagrywałem spotów. Cały czas na ten lewy zestaw tak biorą. Te jazgarze. Co z nimi jest nie tak? Co ja tu mam takiego? 1,4 metra, 1,04 metra. Hak 20. I tu jest linka fluorokarbon. A tu mam zwykłą lineczkę. Nie, też fluo 2,7. To nie wiem, czym się różni to od tamtego. To jest mniejszy haczyk. Tylko właściwie wiem, co zrobię, bo ten grunt tutaj nie oddaje. Za okoniem trzeba będzie w zupełnie innym miejscu ustawić. Wiem, co zrobimy. Teraz tak, tu to była dwójeczka, dwójeczka. Muszę podnieść czwóreczkę najpierw.
Zrobimy takie fiku-miku. Znaczy sprawdzimy, czy to przypadkiem nie pływa ukleja. Czy lepiej byłoby to robić na... Dobra, zrobię tak, jeszcze inaczej. UL-ką się lepiej byłoby bawić, nie? Takie rzeczy. Dobra, to tak, zmienimy tak, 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 to zostawię, tu ustawię jakieś piórko. Tu zmniejszymy haczyk na tą tam, nie wiem, 19. Czerwony. Jeszcze metr gruntu jakoś. I tam, to już może być taka godzina. Hak jest elegancko. Weźmiemy muszkę. Ustawię te 20 cm i zobaczymy tutaj za uklejem. Tam jest jakieś fajne branie. Zdążę? Tutaj zdążę zaciąć? Udało mi się. Tam jest zacięta ryba. Tu się punkty wbijają. Te happy hour jednak to jest boost niesamowity. Dobra, tu jest rybka. Klinisko. Ja mówię, jakie klinisko. Krąpisko. Kurczę, mało brakło znowu. Skończę się na tym, że mówiłem, jak to prędzej mówiłem na temat tej krowki, krąpia. Złowię 799, to będzie tyle. To już może nie jest mi dane, nie? Za dużo naraz bym chciał. Uklejki dopiero pewnie gdzieś ruszą szósta, siódma, ósma. Nie wydaje mi też się, żeby tu brałem. Wiesz, może. Fajnie byłoby mieć wszystkie wędki na jednym widoku. Dziwne branie to było. No! Co wam powiedzieć? Tam chyba mi ukleja wzięła. Się nie spodziewałbym, że na taki haczyk zaliczyć amura, karpia. Ile my tu stoimy? 34 minuty. Rybka na minutę. Tam bym chciał zaciąć tą rybę, która bierze na tej ULC. Dobrze, będzie mi dodane. 10 gatunków zaliczone. Jeszcze jakby teraz siadła uklejka, to będzie 11. I wszystko w jednym miejscu. Ale nie, to jest płotka, bo one lubią muchy. Jak nie mają.
No to zrobimy fiku-miku. Trzeba się poddać chyba z tym krąpiem. Bo tu się już teraz ryba zmienia. Niestety. Nie będzie trofki. 10 gatunków jest zaliczone. Idziemy jeszcze w jedno miejsce. To jedno z tych, których wspominałem. Może lin by podszedł. O, to zostawimy dokładnie te same zestawy. Dokładnie te same zestawy. Idziemy tutaj. Nawet te same głębokości ustawię. Czyli metr. Metr. Czy nie będzie za głęboko? Chyba nie. I tutaj to polowanie na żaby i ewentualnie ukleję. Tylko tu trzeba byłoby chyba to bliżej. I słabo widzę. Dobra, i to jest dokładnie w tym miejscu. I szansa, że tak. Będą brały ukleje, będą brały żaby. I to jest kleń, czy co? Nie no, klenia tu się nie spodziewałem, naprawdę. Chociaż może jakieś klenie wyciągałem na muchy przez przypadek. Tu mogą być liny. Wzięło. Będzie ukleja. I tutaj takie obciążenie jak ukleja. No dobra, czyli byłby 11. gatunek. Dość prawdopodobny jest tu też pawianka. 12. gatunek. I powinna być tu żaba. Ale mogą być też liny, karasie. Cięte. A tu machniemy, nie. A tutaj sobie płynie. Wziął jeszcze jazgarz. Tu będzie znowu uklejka. Aj. Coś ugryzło i płynie. Ugryzło i płynie? Co to może być? Klej. No tak. Tak to one.
Tu wyłożyło się? Jak przy krąpiach? No to znowu kleń. Czy jakbyście mieli problem z kleniem tam, no to klenia macie tu. Biorą trawianki, no to lepiej byłoby chyba dżdżownicę założyć, chociaż wydaje mi się, że na komarówce chyba trawiankę złowiłem na trofkę, na czerwonego robaka. No i jest i karaś, czyli to już będzie który gatunek? Możecie to policzyć mi napisać w komentarzu. Ile to typu wyłowiłem ryb z powikiem. Czy pomijając te absurdalne ryby typu amur, karp, które tam wyszły, na nie bym się tam nie nastawiał, chociaż jak mi wpadły, to wam mogą też wpaść. W dzień jakbyście łowili. Dali jakieś dziwną przynętę, ziemniak, no to jest na co liczyć. Dobra, czas skończyć. To jakby mamy żaba nie brała. Będziecie mieli problem z zaliczeniem ukleje, to widzicie, że biorą one takie, tak biorą jak teraz. To było branie uklejowe znowu. Jak będzie problem z zaliczeniem. No jest i linek, czyli to co mówiłem. To tam był lin, tu jest lin. Macie, to się zacięłem. Tu jakby się dżownicę zmieniło. O, kolejny linek. Multum ryb. Tu żaba by wam przez dłuższy czas nie brała. To jeszcze możecie się chwilę ustawić tu, albo sobie podejść o dokładnie tam i tam też na 18 cm łowić. No to byłoby na tyle. Idę te ryby sprzedać. Kolejna misja zaliczona. Muszę podejść znaleźć gdzieś tego okonia 1-2 kg. Może to będzie spinning, albo zostawię gruntówki na rosówki i będę jeszcze próbował spinningować. To sobie sprzedamy. Co my tu mamy? Piki. To jest dobra kasa. Trawiankę można byłoby zaliczyć. Wszystko w jednym miejscu, nie? Tu jeszcze karasie. Zobaczcie, jaka to jest kasa w jednym w sumie miejscu. Nie, no dobra, dwóch. Tu można zaliczyć ukleję teraz na tym, co wam pokazałem. Pełno kasy. Jak pomogłem, to zostawcie łapkę w górę. Subów to już natrzaskaliście, ale możecie zostawić, jak ktoś jeszcze nie zostawił. No i dzięki. Do zobaczenia w następnym robieniu misji. Narka. A i na transmisjach pamiętajcie, nie? Transmisje są na drugim kanale.